Szanowni Państwo, witam na briefingu po istocie większości debat, dyskusji i rozstrzygnięć, jakie były podejmowane na szczycie ministrów obrony NATO. Jak Państwo wiecie, to jest ostatnia taka wielka konferencja przed szczytem, poprzedzona bardzo długimi, bardzo skomplikowanymi, pełnymi wzlotów i upadków, jeżeli tak można powiedzieć, negocjacjami. A jakieś tam fragmenty tego do Państwa docierały, stąd zapewne takie dziwaczne nieporozumienia, jak na przykład wyczytałem w którejś z gazet, już nie pamiętam z której, w której, że nie ma państwa ramowego jednego spośród tych, które mają przejąć odpowiedzialność za bojowe grupy batalionowe, które zostały ustanowione dzisiejszą decyzją. W tej sprawie mogę Państwa wyprowadzić, znaczy tych, którzy tak sądzili, wyprowadzić z błędu. Te grupy batalionowe wszystkie mają swoje państwa ramowe. W tej kwestii nie ma żadnej wątpliwości. No ale jeżeli pozwolicie, to zostawimy możliwość szefom rządów o ogłoszeniu tego na szczycie NATO. My możemy tylko teraz potwierdzić, że decyzja co do wysuniętej trwałej obecności w postaci 4 grup batalionowych a w krajach bałtyckich oraz w Polsce została podjęta, że są to grupy bojowe, nie ćwiczebne. A jeżeli ktoś by pytał co do różnic, to oczywiście pan generał Gocu natychmiast wyjaśni, jaka jest różnica między ćwiczeniami i walką bezpośrednią i możliwościami faktycznej, skutecznej obrony, która została zdefiniowana bardzo jasno. Te siły mają być takie, by dotrwać do uruchomienia wsparcia przez szpice, wsparcia przez siły wsparcia kilkudziesięciotysięczne, no i ewentualnie cały potencjał NATO, który tak spektakularnie jest obecnie demonstrowany podczas ćwiczeń Anakonda. Wszyscy, którzy byli pod Toruniem pierwszego dnia, widząc desant połączony ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Krakowa i słysząc meldunek generała amerykańskiego, który powiedział 25 godzin temu w W Virginii dostałem rozkaz, będąc w Virginii dostałem rozkaz, żeby się stawić tutaj i oto jestem. To tak wygląda skuteczność NATO, naprawdę, naprawdę imponująco. Tak więc w tej najważniejszej sprawie, bo to jest niewątpliwie przełom w historii NATO. To trzeba sobie z tego zdawać sprawę. To jest przełom w historii NATO. Wszystkie wysiłki, jakie wkładała Federacja Rosyjska, żeby uniemożliwić, żeby pozostawić na papierze naszą obecność, bo w istocie do tego momentu nasza obecność miała charakter oczywiście polityczny, oczywiście bardzo nas chwalono, my się cieszyliśmy, że nas się chwali i słusznie nas chwalono, dlatego że na to zasługiwaliśmy. Miała charakter jednak trochę papierowy. W momencie obecności, możliwości obecności sił sojuszniczych na naszym terenie, a przecież te grupy bojowe, grupy batalionowe to jest tylko część sił, jakie będą stacjonowane w Polsce, bo mamy także deklaracje Stanów Zjednoczonych dotyczące ciężkiej brygady, której centrum będzie się znajdowało w Polsce. Jeżeli do tego jeszcze dodamy decyzję dzisiejszą dotyczącą struktury dowodzenia, dywizyjnego dowodzenia, które będzie siłami NATO, które będzie umieszczone także w Polsce i zbudowane na bazie naszych jednostek, to zobaczymy, iż faktycznie realne bezpieczeństwo Polski uległo zasadniczej zmianie. My oczywiście jesteśmy realistami, wiemy, jakie możliwości posiada Federacja Rosyjska. Nie chcemy powiedzieć, że wszystko już zostało rozwiązane. Są kwestie, które nadal dyskutujemy i które mają być rozwiązane przed szczytem NATO, ale nadal są na stole dyskusji. No, taką kwestią jest na przykład dowództwo i umiejscowienie sił rozpoznania i informacji, wywiadu, mówiąc krótko, które no, jest niezbędnym elementem skuteczności działania wysuniętej trwałej obecności. Trudno sobie wyobrazić skuteczność działania takich wysuniętych sił, gdyby one były pozbawione możliwości zaopatrywania zarówno poprzez siły, tak, poprzez elektronikę, jak i inne środki działania, informacji związanych z działaniami przeciwnika. Tutaj dyskutujemy, ta dyskusja dzisiaj się zaczęła. Moim zdaniem będziemy mogli Państwu przekazać dobrą informację. Podobnie w tej sprawie, podobnie jak Trwa dyskusja dotycząca finansowania problematyki logistycznej i infrastrukturalnej NATO, która jest też przedmiotem jeszcze rozstrzygnięć, jakie zapadną przed szczytem NATO, a jest niezbędna z punktu widzenia finansowania tych przedsięwzięć, które będą warunkowały skuteczność możliwości działania tych wysuniętych sił. A więc dwie podstawowe sprawy są załatwione, dwie dodatkowe są na bardzo dobrej drodze. To był dobry polski dzień przed przywitaniem przez nas 7, 8 i 9 lipca głów państw i szefów krajów NATO w Warszawie, co będzie naprawdę wielkim dniem dla Polski, wielkim dniem dla NATO, zwłaszcza po tak fundamentalnych decyzjach. Mogę jeszcze powiedzieć, nie chciałbym wchodzić w szczegóły, że przy kilku przemówieniach miałem takie wrażenie, że powinniśmy się z radości i dumy czerwienić, bowiem wymieniano Polskę rzeczywiście w absolutnej czołówce kilku najbardziej zaangażowanych, ale co oznacza najsilniejszych i najbardziej, który wkład jest najistotniejszy dla bezpieczeństwa NATO krajów. Oczywiście to jest zasługa po prostu Polaków, którzy zdecydowali się tak dużą część swojego wysiłku wkładać w budżet obronny i powierzyć losy kraju zespołom, które są zdecydowane, żeby wzmacniać bezpieczeństwo, rozbudowywać armię, i w sposób zdecydowany zaangażować się w sojusz ze Stanami Zjednoczonymi i z NATO. Także mam dla Państwa, jak widzicie, dobre wiadomości. Dziękuję.
Powiemy na tym etapie, co jest na pewno. Na pewno będą to formacje lądowe. Na pewno to będą formacje o wysokiej zdolności i gotowości bojowej do podjęcia działań. Oczekujemy, że, tak jak pan minister powiedział, różnica między szkoleniem a ćwiczeniami, a operacyjnym przygotowaniem tych jednostek łączy się z systemem dowodzenia, łączy się z wyposażeniem, łączy się z systemem dowodzenia, łączy się z odpowiednim poziomem wyszkolenia.
I wyposażenie.
Istotne jest to, aby te jednostki, te formacje, które będą miały zdolność do szybkiego manewru, przerzutu, manewru i to jest również nasza część odpowiedzialności, żeby zabezpieczyć warunki do takiego przemieszczenia.
Staramy się unikać używania słowa batalion, bo te jednostki, mimo że będą oparte na strukturze batalionu,
Strukturze batalionu.
Mają samodzielne.
będą znacznie silniejsze, będą samodzielne i będą posiadały znaczne Własne elementy wsparcia. Więc to jest.
Znaczy to rzeczywiście, bardzo dziękuję panu ministrowi i panu generałowi, to trzeba koniecznie podkreślić, ja być może za rzadko to robię. One zostały zdefiniowane w decyzji jako grupy bojowe zdolne do samodzielnego działania. To jest ich funkcja, a w uchwale i w stanowisku Grupy Wyszehradzkiej, a które zostało dzisiaj zresztą przyjęte bardzo ciepło i zaaprobowane przez Ministrów Obrony Narodowej, powiedziano wprost, że ich siła, jego siła, jeśli chodzi o Polski, ten, który będzie w Polsce, musi być taka, by był on zdolny obronić skutecznie przesmyk suwalski.